Uwaga, materiał ten zawiera bardzo dużo, proszę bardzo.
Witam was ponownie w NBA. Wracamy, żeby oczywiście zagrać kolejne mecze i zobaczyć, jak potoczy się historia naszego grajka Jcob Play. No, oczywiście. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za komentarze pod ostatnim filmikiem, bardzo mi pomogły, no już wiem mniej więcej, jak się zabrać do tego wszystkiego, do tych tutaj signature skills. To zaczynamy tak, mówiliście, że najważniejsze jest finisher, shoot creator oraz gdzie jest Dimmer. Dimmer, w nie będę inwestował już na samym początku. Zaczniemy od finishera. Tutaj ważne jest, żebym wchodził pod kosz. Dobra, będę starał się to robić. Chodzi o to, że jak kiedyś to robiłem, to mówiliście mi, że nie podaję. Jak zacząłem podawać, teraz tego nie robię. Muszę to jakoś zrównoważyć, będę się starał to robić. No i mam nadzieję, że w końcu się uda. Także kupujemy teraz finishera. A po meczu, który teraz będzie, już chyba uda nam się kupić też kolejny jakiś styl, także może, znaczy skill, także zobaczymy, co potem. Na razie musi się to zapisać. No i oczywiście wyposażymy siebie, o ile to tak mogę nazwać, albo nauczymy się, nie wiem, jak to powiedzieć. Tak czy inaczej, zaraz czekajcie, to jest Signature Skills, Equip, no i już mamy Deadeye Finisher, no a następnie wydaje mi się, że żeby potem pójdziemy w albo Shoot Creator, żeby sobie robić więcej miejsca, albo w Dimmer. Podobno to, jeżeli dobrze wszystko usłyszałem, po prostu sprawia, że moi, jak podam, to lepiej rzucają. No, w skrócie. Oczywiście, jeżeli macie jakieś macie teraz, co powinienem zrobić z moim zawodnikiem, jakie signature skills albo coś innego. O, co to są personality badges? To na razie się tym nie zajmujemy. To dunki, to jakieś tam mam ustawione. Tutaj też. Czekajcie, bo nie wiem, gdzie się zagubiłem. Aha, tutaj ofensywne te. No tutaj jeżeli wiecie, co bym mógł ulepszać jeszcze najbardziej, też oczywiście mi piszcie. A ja przechodzę do kolejnego meczu. No i zobaczmy. Teraz nie, Orlando? Nie pamiętam, z kim mamy teraz zagrać. Memphis Grizzlies. Memphis Grizzlies kontra Utah Jazz. To dzisiejszy mecz oczywiście. Przed nami będzie ciekawie. FedEx Forum. FedEx Forum to jest ta hala, w której będziemy grali oczywiście Williams, Burks, Jefferson, Favors, Kanter, nasza startowa piątka. A ja nadal oczywiście muszę zaczynać z ławki rezerwowych, ale coraz bliżej jesteśmy, coraz bliżej, spokojnie. Może wskoczymy. Pierwsze musimy pokazać, że jesteśmy w stanie się przydać Utah od samego początku, także Shooting guard Mike Miller, 70 overalla. Jedziemy, zaczynamy. Aha! Super, no i przegrywa <laughs> 14 punktów różnicy, a ja teraz mam zrobić, żeby było mniej niż 5. No super. Range. No, proszę bardzo, zaczynamy od trójeczki. Jakoś trzeba to rozpocząć. No, już jesteśmy na point guard. Dobrze, dobrze.
For Memphis. Scola out there with Tayshaun Prince, and it's Marc Gasol, and it's Okoyen, and it's Evans throws it down.
O! Proszę bardzo, proszę. No i udało się, asysta alley-oop.
Really hard to decide, guys, which was better, the pass, the catch, or the slam.
Idealnie i przy okazji jeszcze udało się ukraść piłkę, zabrać piłkę przeciwnikom.
Mark, there's no wrong answer to that one, my friend.
No i proszę bardzo, czyżby asysta gry?
Sensational alley-oop all the way around.
Przyda się, przyda się.
Real difficult team to deal with.
No, dobra, podnieśliśmy.
They seemed impossible to score on at times.
I... No i proszę bardzo, udało się.
Magician's got 5 now.
No super zrobił, super.
And a tight game here as we end the first half.
No i przegrywamy 5 punktami po drugiej połowie, nie za dużo pograłem.
Grizzlies lead by.
W pierwszej połowie.
Well, thank you, Kevin. Coach, I know you're going to be making some changes in the second half, maybe get a different look out there.
No dobra, trudno. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia trener.
What were your concerns with the way you played in the first half?
Well, we got to make sure we pick our tempo up a little bit. We're not getting what we want on the offensive end, and they get what they want on this side. Uncontested shots, get drives to the basket. We got to pick our aggression up.
Coach, thank you for the time. Gentlemen, we'll see if they can pull it off.
All right, Doris, thank you. And time now.
Now, presented by Sprint.
Halftime report.
Welcome to 2K Sports.
The Sprint Halftime Report, presented by Sprint.
My wracamy na trzecią kwartę. Druga połowa się rozpoczyna.
We welcome you back to the River City, Memphis, Tennessee, as the action is about to resume.
Teraz auta jadą w dobrą stronę.
One guy has been getting it done is Tayshaun Prince.
No i oczywiście zaczynamy z rezerwy. Wychodzimy, jak jest 59-46 dla Memphis.
Career, I'm sure he would agree that last season was probably his best yet.
No, hop i proszę bardzo.
From the sideline, let's catch up with Doris Burke.
O, druga powtórka.
Well, Magician in the last matchup against the Bob.
Have a high-level performance in your recent memory bank has to do you some good.
No, hop i... A, tylko faul.
And like you said, Steve, we'll find out tonight whether it continues. Yeah, the referee's all over that one.
O, pięknie, slide early, A minus.
No doubt about it. It's clearly a foul. Nothing to argue about there.
No nie, dwa.
Right away, straight to the rim.
On speaking of Luis Scola, two-time MVP of the Spanish League, didn't come to the NBA until his late 20s, but boy, when he arrived, he made a dent.
O, o! O, proszę. I jest! O, to było troszkę szaleństwo, no ale jest dwa punkty dla nas.
He was ready to go immediately because of his experience in Europe. Of play has led to more free throw attempts for them here in the second half.
No, Burke.
You know, that's how you do it, Steve. I mean, defender pressing up on you, you press right back, get into him.
Proszę bardzo, asysta na nasze konto. Może zacznie coś powoli wychodzić.
Took advantage of some shoddy defense there. They've got to at least get a finger on him.
And the Grizzlies leading by 17.
O nie, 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 nie.
Here's Okoyen, and it's blocked by Favors.
Jest! Jest, okej, spokojnie, to będą dwa punkty.
Here's Burks. Oh, that's it's going to be out of bounds.
O mój Boże, ale zablokowany.
The Jazz will retain possession.
That really made it a tough shot.
No, na szczęście, no ale <laughs> czy ja mogę mówić o szczęściu, kiedy tak fatalnie akurat graliśmy?
Well, through 3 quarters of play, down double digit.
Nie, nikomu nie wychodzi. Oczywiście my zawsze jak wygramy, to musimy przegrywać potem, przez parę meczy.
December 28th, the Utah Jazz take on.
Niestety, tak już jest.
And now we have a moment to reveal our State Farm assist of the game.
No zobaczmy, State Farm Assist of the Game.
This was such a pretty pass, Kevin.
Chyba...
Beautiful assist, and of course it turned into the easy basket, but just a gorgeous play there.
Wow! Czyli jednak oni. Szkoda, bo mieliśmy alley-oopa, który wydaje mi się był całkiem fajny, no ale cóż.
And it's Utah the other way, and even 3-on-3 break.
Super.
Williams passes to Magician. A step back shot here, and he hits the jump shot.
I proszę bardzo, udało się.
Magician's got the fourth quarter going with the first basket of the period here for the Jazz. He feeds it to Favors.
Favors.
Good.
No i proszę bardzo, asysta.
Beautiful feed off the bounce to his teammate there. Nicely done. Spot right where it needed to be.
Favors with a screen on Conley.
O.
Feeds to Burks.
Burks.
Hits the three-point bomb.
I trafia! Ładnie.
They're down right now, trying
No i mamy,
And stolen by Favors.
And that passing lane wasn't open for long.
mamy, mamy, mamy.
He closed it down in a heartbeat to get that steal.
Hop. I proszę. Haha, fast break.
Good.
Kto by się tego spodziewał?
And that's 13 points for Magician.
Nie ma, ciągle, dawaj, dawaj.
Even after two offensive rebounds, they just can't get the lid off. Pulls up.
No, proszę, a jak fatalnie jest!
It's a high bounce and goes in.
O, jaki fatalny rzut z mojej strony, ale udało się rzucić na 15 punkt.
Magician's got 10 points in just the second half. Memphis has gone one.
they're having now, but they just waited too long to have it.
Już nie rzuci.
So no problem for Memphis as they get the win.
No i kończymy, przegrywamy niestety, no ale cóż możemy na to poradzić.
You know, Clark, every team has a bad night, and these guys might want to watch the tape of this game the next time they have a bad night to remind themselves how dominant they can be.
Well, this is one of those dream.
Well, Mark, congratulations on this win.
Posłuchajmy, co mają do powiedzenia zawodnicy z Grizzlies.
What was the key to getting the rhythm going for the team's offense?
Sharing the ball, just making the play, just, making each other better.
Marc Gasol.
That's always something really good, and it gets contagious both sides.
Mark, thank you for the time, guys.
A blisko miała ten mikrofon?
This is a heck of a big man.
All right, Doris, thank you.
No dobra, no zobaczmy, jak my zostaliśmy ocenieni. 210 Czekajcie, dobry, całkiem dobry występ, całkiem dobra ocena. Niestety przegraliśmy, ale jeden dynamiczny cel zaliczony. 210 VC. Dobra. Zobaczmy, czy nas teraz stać na przykład Dimera albo o, Shoot Creator sobie kupimy teraz. Ale zanim to...
Thanks for stopping by. As you know, it's important for me to regularly check in with all of our players. So, how you feeling about the team at this point of the season?
No i teraz zastanawiam się, czy poprosić o wymianę, czy jednak... Bo w sumie nadal nie gramy. Nie wiem, zastanawiam się naprawdę, co zrobić, bo nie będziemy mieli takiej długiej okazji potem. A no nie idzie Utah, na pewno nie idzie Utah. To za często przegrywają, jak wchodzą na boisko, to jest najgorsze. No dobra, raz się żyje, prawda?
I'm just going to come right out and say it. I'm done here. I want to be traded.
Okay, I wasn't expecting that. Look, I'm going to take this request seriously. But before I make anything official, I want you to take a couple of days and think about whether or not this is something you really want to do.
I mean, that ain't going to change my mind, but if it makes you feel better,
All right. All right. Look, I hope it doesn't come to this, but I'll make a few calls and see what the market's like. Let's talk again in a few days.
All right, I'll see you then.
No proszę. Your agent is constantly gauging how interested the other NBA teams are in having you. No, czyli orientuje się, jak mniej więcej chcą mnie. No i zobaczmy, kto mnie na pewno nie chce. Oh. Miami mnie nie chce, ale na pewno nie niżej. Brooklyn jest tak samo. Zobaczmy tutaj, no Minnesota Timberwolves całkiem nieźle, całkiem nieźle. Phoenix Suns grać u boku Gortat tam jeszcze gra, prawda? Jeżeli nie, to mnie poprawcie. Cleveland Cavaliers, Washington Wizards. Albo z Wizardsami. W sumie do Minnesota Timberwolves, jeżeli oni by mnie chcieli, Sacramento Kings albo Washington Wizards? Nie, zobaczymy. Dobra, jak będzie, tak będzie. Na razie się tym nie przejmuję. Was proszę o komentarze, piszcie mi, czemu grałem więcej minut niż Kanter, który był starterem, a nadal nie jestem starterem. Także proszę piszcie w komentarzach, co uważacie, do kogo powinienem się udać, co powinienem zrobić, czy może jednak odmówić transferu. Zobaczymy wszystko już za niedługo, a tymczasem heading to the area. Ok, mogę już w końcu ten, czy nie? O, dziękuję. Looks like we got the Jazz up next. Aha, no trzy trójki mam rzucić, nie ma najmniejszego problemu. Ty zaraz, zaraz, zanim to zrobimy, idziemy do sobie o, Signature Skills i Shot Creator, proszę bardzo. No dobra, no to już kupiliśmy teraz, a czekajcie, czekajcie, o, proszę bardzo, Shot Creator. Mam nadzieję, że teraz już będzie wszystko w porządku, wydaliśmy wszystkie swoje punkty, więc czas zagrać kolejny mecz. O, Before the Tunnel, Before the Game, lol.
Great job lately. Everything seems to be going smoothly.
Smooth.
I mean, you're looking better and better on the court.
Wszystko idzie ok. Jest coraz lepiej na boisku.
And I love the way you're handling yourself off the court.
I podoba mi się, jak działasz za nim. Znaczy, poza nim. No to sobie pogadaliśmy. VC earning are being used. Dopóki zastanawiam się, czy nie zagrać w parku za niedługo, ale uznałem, że jeszcze musimy polepszyć swoją gwiazdę, a potem będziemy się zastanawiać, prawda? Potem będziemy się zastanawiać. Na razie trzeba dobrze grać. Trzeba więcej grać. Trzeba, no. Da, da, da.
Yeah. It's game time. Let's go get it done, fellas. Here we go.
O tak! Zmotywowaliśmy swoich kumpli z drużyny, więc czas rozwalić naszych przeciwników.
Game pep talk of the day. Sounds like guys, they are ready to go.
Zobaczmy, Lakers, Gasol, Henry, Kobe Bryant.
Greetings and best wishes for a happy holiday season from all of us at 2K Sports as we get set for this NBA presentation.
To jest dzisiaj nasz przeciwnik, więc zobaczmy. Uuu, jestem podekscytowany.
This is Kevin Harlan alongside Clark Kellogg and Steve Kerr.
Utah Jazz dostała naprawdę ciężkiego przeciwnika. Jak się pokażemy?
Doris Burke will be reporting from the sidelines.
Oby z jak najlepszej strony, obym ja zagrał z jak najlepszej strony.
Quick check now the starting five.
No oczywiście z ławeczki zaczynamy. Okej, no i Wesley Johnson, 67 overall, shooting guard. No i przegrywamy tylko 2 punktami, jak na początek całkiem nieźle.
On the wing, Williams, guarded by Farmar.
Williams i proszę bardzo!
And Grant Williams, that's good on the assist by Williams.
3 punkty dla Utah.
Williams. Here's Magician, guarded by Fournier.
No.
No good from Magician.
Proszę, traf. Oprawa graficzna.
So far, it's been a closely contested game.
No fajnie, zaczynamy oczywiście z ławki. O, nawet nie weszliśmy w drugiej połowie, jak miło.
And so that's the end of the first half. Lakers ahead.
Znaczy w drugiej kwarcie, w pierwszej połowie, ciągle mi się to myli.
They lead by 8. And now we'll send it down to Doris Burke, who's standing by courtside.
Well, I'm alongside Coach Tyrone Corbin.
4, 8 punktów straty.
And now, brought to you by Sprint.
No, zaczyna się robić normalnie w końcu.
Now the second half.
No to co? Zobaczmy, wejdziemy w trzeciej? Nie wierzę. Dotarliśmy na boisko. O, jasne, że mamy... No, 6 punktów to jeszcze nie jest jakaś ogromna strata.
Still have leverage, dealing Carlos Boozer, Kirilenko, Deron Williams.
Hop. I jest! W końcu 2 punkty.
So they've done a good job of getting value, getting assets, and continuing to look ahead.
Tylko 4, żeby dosięgnąć Lakersów.
Now Farmar.
No, a prawie, prawie zabraliśmy mu piłkę.
11 points in the game. Back to Kaman, and that'll be the Lakers.
Jest! Forced turnover.
Poor shooting. The defense is more than willing those shots now.
Kobe! Kobe! Mamy, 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 mamy.
Let's go to our sideline reporter, Doris Burke.
Mamy, mamy, mamy.
Well, the Magician in the last matchup against the Grizzlies, boy, tremendous.
O nie! Prawie był dunk, a tu Kobe nam wyskoczył.
He dropped in 15 points, and in addition to his scoring, he also came away with a season high for rebounds.
Faul.
We could see his role in this offense expand if he puts together more games like this one, guys.
O, pierwszy free throw, teraz musi być drugi, po prostu.
Thanks, and Steve, yet another special game from a player that killed offensive, ambidextrous, finishing inside, and a good mid-range shooter.
Jest, okej. Hop.
Yeah, I think he's really good offensively.
No proszę, trójka w końcu.
He's got a lot of skill. He's tough to handle.
Mamy jeszcze 5 minut i tak pewnie zejdziemy w jakiejś chwili, więc mamy jeszcze trochę mniej czasu na wykonanie tego zadania.
Question mark with him is defensively. His weak side rotations can be late. He's never really been back. Is just another example of the difference between these two teams today.
Hop.
Here's Magician. Knocks down the three ball.
O, jest kolejna trójka dla nas.
Starting to feel it. Can improve here in the second half. Amongst the tall trees.
Burks the pass to Magician.
No. I jeszcze jedna trójeczka.
Good on the three-point shot.
Social Media Challenge Accepted Completed, czyli to, o co właśnie mi
Magician's got 14 points in the second.
Far too good a look to give them from behind the arc.
chodziło. No ale i tak przegrywamy, chociaż zmniejsza się to widocznie, jakby teraz udało się jakoś...
Well, that's 3 of the last 5 makes having been behind the 3-point. Got to make some adjustments defensively.
No tak.
And Jefferson, Magician tries from 16. Money! Oh, and that cuts the lead to just 5.
No, proszę bardzo. To jest jeszcze do odrobienia.
Man, he has been the unquestioned leader offensively this quarter.
Dwie trójeczki i jesteśmy w domu. <laughs> Przeciwko Lakersom.
Los Angeles has gone downtown 13 times in this game, and they're just over 50%. 7 of.
Impossible for them to blow a lead like this.
It's 9 seconds separating the shot clock and game clock.
Hop.
The jump hook.
I proszę bardzo, post move score.
That was aggressive, Paul. He did not hesitate to take the ball and calling the timeout here. Maybe just to try to work on something, maybe an out-of-bounds play or something.
Well, they might as well talk about they want to see or what they want to surf on the internet, because this one's done, boys.
No i koniec! Przegrywamy z Lakersami mniej niż 10 punktami. Więc może nie jest jeszcze aż tak źle.
And so the Lakers take the win.
7 punktów dokładnie różnicy.
That was
Mecz był słaby. Był po prostu słaby. Jakim cudem? Jakim cudem mam 302 VC? Fair Performers, no całkiem w sumie nieźle. Słaba co prawda ocena, jeżeli chodzi o ten, ale o jeden Social Media Challenge, czyli to co najważniejsze. Ważne, żebyśmy zdobywali nasze monety, a potem będziemy się martwić.
Oh, what's up, man? Good game tonight.
No nie ma sprawy, że zabrałem ten faul na siebie.
Yeah, you were sitting on 5. We couldn't afford to lose you for the rest of the game.
Nie ma problemu.
Hey, for sure. It's what we're all here for, right?
Dziękuję za to, że zabrałem faul na siebie, jak on sfaulował, a byliśmy w dwójkę przy tym zawodniku. No, że niektórzy myślą tylko o swoim numerze albo o wypłacie, a fajnie, że ja taki nie jestem.
Thanks. Yeah, I know I'm one of the younger guys here. That doesn't mean I don't know what it takes to be a good teammate. You feel me?
No, dobra. Dzięki wielkie, stary, wracamy do swoich zajęć.
All right, I'll see you at the shoot-around.
No i pięknie. Co prawda myślałem, że mecz nie najlepszy. Zdobyliśmy troszkę dużo punktów, ale... No ale cóż z tego.
Your flight crew wants to be the first to welcome you to Los Angeles. Please prepare for landing.
Okej, no i udało się wypełnić jego... Oczywiście jego co? Bo to było wyzwanie Jordana Hilla. Udało się wypełnić jego wyzwanie, no i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.